Twoje życie jest twoim sukcesem albo twoją winą. Koniec i kropka. To jest bardzo ważne założenie. To jest fundament naszej zmiany. Zaczynamy od siebie. Ja zaczynam od siebie, nie zaczynam od ciebie. Jeżeli mój biznes nie idzie, to ja coś źle robię. To ja czegoś nie umiem. To ja mam źle ustaloną cenę. To ja mam złą nazwę, to ja mam złą lokalizację. To ja, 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 ja. To jest zajebiste w rządzącej religii w naszym państwie, w chrześcijaństwie. Moja wina, moja wina, moja największa wina, że to błagam wszystkich, kurwa, żeby mi wybaczyli, bo to ja zjebałem. Taka jest prawda. To jest twoja wina. Twoje życie jest twoim sukcesem albo twoją winą. Koniec i kropka. Tyle. A więc zaczynamy od siebie. Jeżeli uświadomimy sobie, że nie znamy tych przepisów, jeżeli uświadomimy sobie, że nie chcemy poznawać zasad, nie interesują nas zasady, jeżeli uświadomimy sobie, że nie chce nam się czytać instrukcji, ludzie nie czytają maili, zapisują się, wysyłają pytania, gdzie kliknąć, co zrobić. Mamy XXI wiek, Facebook ma już ponad dekadę, ludzie nie umieją Facebooka używać, nie wiedzą, gdzie kliknąć, co kliknąć, kurwa. Mamy telefony komórkowe, większość z nas nie używa 90% funkcji w telefonie, nie umie tego zrobić. Samochodami ludzie jeżdżą. Znasz powiedzenie, niedzielny kurwa kierowca, zrobił prawo jazdy chuj wie kiedy, stoi kaszlok pod domem na letnich oponach. No i teraz jego nieznajomość zasad, niewiedza, jego januszostwo w cudzysłowie, kiedy używamy kolokwializmów, powoduje, że wyjeżdżając na drogę stwarza zagrożenie i może zabić ciebie, chociaż ty jesteś dobrym chrześcijaninem, dobrym Polakiem, płacisz podatki, pomagasz ludziom, kurwa, dajesz na WOŚP, na inne organizacje charytatywne, na Caritas, przytulasz, kurwa, bezdomne dzieci, dajesz bezdomnym 5 zł, żeby ci popilnowali samochód, choć nie musisz, i wyjedzie ci, kurwa, Stefan, wypierdoli, do widzenia. Albo wyjedzie pijany, bo nie zna zasad, że się nie jeździ po pijaku. Wiesz, o czym mówię, prawda? I to wszystko powoduje wkurwa. I w nich, i w nas. Dotarliśmy do bardzo ważnego momentu. Kiedy nie kontrolujesz tego, zaczynasz tracić. Czyli tutaj mamy autosabotaż, tutaj mamy wpływ, nacisk wywierany z zewnątrz, czyli jeżeli my tu mamy wkurw i tu też jest wkurw, tu jest złość, tu jest agresja, To przepraszam, jaki ma być świat? Taki? Tęczowe spodnie noszę sobie, w jaja mi piją, tak mi jest wygodnie. Kurwa. Mamy świat bez mężczyzn, bez powera, bez testosteronu. Kobiety walczą o to, że nie chcą być kobietami, <laughs> kurwa, ja chcę być facetem! Płeć jest umowna, czy mam cycki, czy mam cipkę, nie ma znaczenia. Kurwa. No, widzisz to, że świat staje na głowie? Nie interesuje mnie, czy ktoś jest gejem, czy jest lesbijką, czy jest księdzem, czy jest policjantem, co robi, czy pracuje w skarbówce, czy w ZUS-ie. Wszyscy to są ludzie. Zajebiści ludzie z zajebistym potencjałem. Jak mówili Majowie, in lak'ech, ja jestem innym ty, ty jesteś innym mną. Wszyscy jesteśmy jednością. Gdybyśmy patrzyli na to w ten sposób, gdybyśmy traktowali się jak bracia i siostry, jak jeden strumień świadomości, który zapierdalając przez wszechświat rozbił się kurwa na małej niebieskiej kropce. I tu wylądowaliśmy. Może się dowiemy tego po śmierci, może nie, może kurwa światło gaśnie. Może się obudzimy jako szczury, nie mam pojęcia. Ale chciałbym wierzyć w to, że faktycznie no po coś tu się urodziliśmy. Żeby siebie ogarnąć, żeby się rozwinąć. I zakaz stękania, który jest oparty o te emocje, zarówno negatywne, jak i pozytywne, o to ciśnienie, on ci daje szansę poznania siebie. Po to, żeby mieć nad sobą kontrolę. Żeby wiedzieć, kiedy się śmiać, a kiedy płakać. Żeby wiedzieć, kiedy komuś przyjebać, kurwa, z całej siły, żeby nie podniósł ręki na twoją rodzinę, a kiedy się uśmiechnąć i przytulić kogoś. Kiedy komuś dać, kurwa, 5 złotych, a kiedy komuś powiedzieć, oddawaj, kurwa, już ci więcej nie dam. Jesteś człowiekiem, nie robotem. Masz prawo reakcji. Ale nie może być tak, że świat cię lekko naciska, a ty kurwa podskakujesz! Ja pierdolę! Albo świat cię napierdala jak w bęben, a ty nic. Albo jesteś znieczulony, nic kurwa cię nie interesuje. Na żaden temat nie masz nic do powiedzenia. Albo kurwa po prostu wszędzie ci pełno. Gdzieś jest ten złoty środek, gdzieś jest ten balans. Jeżeli dobrze opanujesz zakaz stękania, to sądzę, że opakowanie tej idei przeze mnie da ci większą świadomość życia. Da ci lepsze życie.